W przypadku usług w chmurze dostępne są wygodne narzędzia takie jak udostępnij plik, które pozwalają wyeliminować problemy związane z udostępnieniem projektów zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie. Po prostu wybierz, komu chcesz udostępnić swój projekt oraz czy oczekujesz komentarzy, bez załączników i plików do pobierania. Wystarczy powiadomienie z linkiem umożliwiającym kontrolowany dostęp do Twoich treści z poziomu przeglądarki. Można tworzyć wymiary, wykonywać szkice na modelu w celu przekazywania pomysłów projektowych na wielu widokach w celu przekazywania sugestii produkcyjnych. Po zakończeniu komentarze zawierają znaczniki i można ich użyć do zażądania dodatkowych informacji. Najlepsze jest to, że nigdy nie musisz opuszczać SOLIDWORKS. Dostęp do komentarzy można uzyskać bezpośrednio z panelu zadań. Zawierają one nie tylko dodane anotacje, ale także zapamiętują orientację modelu, co ułatwia zrozumienie. Kiedy nadejdzie czas na wprowadzenie zmian w projekcie, usługa w chmurze ma wbudowaną funkcję zarządzania rewizjami, która jest tak prosta jak zapisywanie modelu czy rysunku. Po prostu dodaj komentarz wskazujący, co się zmienia, a nowa wersja zostanie bezpiecznie zapisana w chmurze. Na rysunku tabelka rewizji jest automatycznie aktualizowana o komentarze dotyczące zmian. Ponadto możesz śledzić postęp swoich projektów, po prostu aktualizując ich status. Nie ma potrzeby przenoszenia plików do nowych folderów lub zmiany nazw plików. Po prostu skorzystaj z narzędzi zaprojektowanych tak, aby ułatwić Ci życie i pozwolić Ci skupić się na swoich projektach. Po udostępnieniu nowej wersji możesz udostępnić swojemu dostawcy rysunek w formacie PDF. Możesz także zaktualizować istniejący rysunek, tak czy inaczej masz kontrolę nad dostępem. Platforma 3D Experience to Twoje internetowe centrum projektowania. Zaawansowane możliwości wyszukiwania pozwalają z łatwością znaleźć i złożyć projekty, w pełni obsługując Twoje ulubione funkcje, takie jak odniesienie wiązań. Jeśli chodzi o współpracę z zespołem, każdy członek może zablokować część projektu, nad którą pracuje, zapewniając, że zmiany w projekcie nie zostaną przypadkowo nadpisane. A ponieważ Twoje projekty są bezpiecznie przechowywane w chmurze, możesz uzyskać do nich dostęp z dowolnego miejsca. Przeglądaj swoje projekty bezpośrednio w przeglądarce, korzystając z potężnych możliwości takich jak porównywanie rewizji projektu. Przeglądaj strukturę swojego projektu dzięki wbudowanej wyszukiwarce, która pozwala łatwo przejść do interesującego Cię komponentu. Skoncentruj się na części i uzyskaj dostęp do wszystkich powiązanych właściwości niestandardowych bez konieczności otwierania SOLIDWORKS. Jeśli zechcesz nadać większą strukturę swoim procesom inżynieryjnym, skorzystaj z usług w chmurze. Użyj wygodnych tagów, aby filtrować projekty według statusu i sformalizować proces zwolnienia, przyciągając projekty na trasę.
Trasy mogą mieć liniowe lub równoległe zadania zatwierdzania przypisane członkom zespołu. Po wykonaniu zadań będziesz miał pełny dostęp do historii, a trasa automatycznie zaktualizuje status załączonych projektów. Możesz nie tylko zarządzać procesami zatwierdzania, ale także śledzić i rozwiązywać problemy projektowe. W przeciwieństwie do tradycyjnych list, elementy te można wizualizować bezpośrednio na projekcie. Znaczniki lokalizacji dostarczają informacji zwrotnych na temat tego, na czym polega problem i kto go identyfikował. Znajdują się w nim szczegółowe opisy i zalecane działania, które można aktualizować wraz z podjętymi działaniami. Elementy CAD z odniesieniami. Aby mieć pewność, że nikt nie powiela pracy zadania, można przypisać konkretnym członkom zespołu. Komentarze umożliwiają przesyłanie opinii społecznościowych, które pozostają powiązane z wykonywanymi zadaniami i nie znikają tak jak wiadomości e-mail. Po zakończeniu możesz zaktualizować problem za pomocą prostego przeciągania i upuszczania oraz wyeksportować wstępnie sformatowaną prezentację, aby zaktualizować swój zespół podczas następnej recenzji projektu. A to dopiero początek. Usługi w chmurze otwierają drzwi do narzędzi projektowych nowej generacji, zaawansowanych symulacji i inteligentnej produkcji, które mogą przyspieszyć Twoją wydajność. Skoncentruj się na projektowaniu dzięki usługom w chmurze, będącym częścią portfolio 3D Experience dostępnym z nowymi i uaktualnionymi licencjami SOLIDWORKS.